Tylko moment dzieli nas od pierwszego gwizdka. Mam nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam niezapomnianych wrażeń. Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. Kłaniamy się Państwu w pas, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Oczekujemy dziś dużych emocji i fajerwerków. GENK zmierzy się z poznańskim Lechem.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
No to zaczęło się. Lech prowadzi teraz akcję ofensywną. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Ma teraz na skrzydle otwartą autostradę. Piłka opuściła plac gry. Out. Piłka znowu w ich posiadaniu. Lech ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Za mocna wrzutka. Piłka mija pole karne. Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. No nie napocił się jakoś szczególnie przy tej interwencji bramkarz.
No tak, bądźmy szczerzy, ten strzał pozostawiał wiele do życzenia.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Słaby fragment gry z obu stron. Dużo niecelnych podań i strat.
Teraz piłka leci nad głowami obrońców. Uwaga, będą prowadzić! I mamy pierwszą bramkę w meczu! Ale radość! Dobra intuicja, jest przejęcie. Joel Pereira. Murawski. Radosław Murawski. Golizadeh. Z tego może coś być? Znakomite przerwanie, nie pozwala rozwinąć się tej akcji. Wziął odpowiedzialność za tę akcję, nadal sunie naprzód. Wyblok, ależ to zrobił! Błąd. Piłka poza boiskiem. Wznowi przeciwna drużyna. Decyduje się na strzał! Tu jednak bramkarz był czujny. Dobre zachowanie, bez konsekwencji. Zdecydowane wejście teraz. Za chwilę wznowią z autu. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Oj, zupełnie mu ta piłka zeszła. Bramkarz wręcz rozbawiony odprowadził ją wzrokiem za boisko.
Nie wiem, co myślał. Być może uznał, że nie ma nic do stracenia. Sądzę jednak, że koledzy mają mu to za złe.
Golizadeh. Lech Poznań bez piłki. W ostatnim czasie Lech Poznań stał się prawdziwą fabryką wielkich piłkarskich talentów. Wszystko chyba zaczęło się od sprzedaży młodego Roberta Lewandowskiego, który wiadomo, zrobił potem furorę w światowej piłce.
Rzeczywiście z przyjemnością przyglądam się karierom kolejnych piłkarskich perełek Kolejorza. Bereszyński, Linetty, Bielik, Kędziora, Kownacki, a może przede wszystkim Bednarek już pokazali, że z Poznania można trafić na piłkarskie salony.
W ostatnim kwadransie drużyna miejscowa całkowicie zdominowała grę. Stwarzają sobie sporo szans, więc lada chwila mogą podwoić prowadzenie. Wtedy rywale już się chyba nie odbiją.
Wciąż potrzebują wyrównującej bramki, ale spokojnie przygotowują ten atak. Okazja! Nie zepsuć tego! Gol! Kolejorz! Znakomita akcja i bramka! Daje im wyrównanie i pozwala pomyśleć o pójściu za ciosem. Brawo, Lech!
To było ładne rozegranie na jeden kontakt. Zobaczmy to jeszcze raz. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
Mamy wynik remisowy. 1-1. Dobrze radzi sobie z utrzymaniem przy piłce, mimo prób odbioru przez rywala. Nie patyczkuje się z tym wejściem. I strata kolejorza. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Przejęte podanie i koniec tej akcji, a było naprawdę niebezpiecznie. Piłka za linię obrony. Uwolnił się spod krycia, okazja! Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Teraz może być groźnie. Nie może chybić! Skuteczna interwencja, piłka wybita. Radosław Murawski. I teraz akcja w drugą stronę. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Piłka znów w grze. Przed nami kolejne 3 kwadranse świetnego futbolu. Zobaczymy, czy któraś z drużyn zdoła sięgnąć po prowadzenie i je utrzymać.
Co za blok! Brawo! Czy uderzy celnie? Nie ma gola, poprzeczka, mało brakowało, ale grają dalej. Dobra interwencja, rywal bezradny. Wyłożenie gdzieś tam na 15 metr. Oj, ależ teraz niewiele zabrakło.
Ładnie uderzył technicznie, kilkadziesiąt centymetrów i mielibyśmy gola.
Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy out. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Remis biega teraz w kierunku... Jak można nie sfinalizować takiej okazji? Wystarczyło trafić w bramkę.
Tutaj chyba w grę wchodziła zła decyzja, można było przymierzyć zamiast uderzać na siłę.
Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. No ale to w żaden sposób nie mogło zagrozić bramce. Zmarnowana okazja.
Można to było inaczej rozegrać, krótko albo przynajmniej dośrodkować pod bramkę.
Drużyna przeciwna odzyskuje piłkę. Widać i słychać po reakcji kibiców na stadionie, że ten występ naprawdę się podoba.
Przyzwoita pierwsza połowa, można wyróżnić niemal każdy aspekt gry.
Uwaga! Musi to trafić! Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Może uda się objąć prowadzenie po tym rzucie rożnym. Afonso Sousa. Joel Pereira. Traci piłkę po tym doskoku. Ładnie teraz w ofensywie mają kilka możliwości rozegrania. Rzutka piłki w szesnastkę. Wow! Strzał zmierzał pod poprzeczkę, ale bramkarz wybronił. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Jest główka, ale obok, raczej bez zagrożenia. Trudno tutaj mówić o choćby lekko podwyższonym tętnie bramkarza. Z tego może coś być.
Centra mierzona pod bramkę. Obronił to. No i mocno teraz. Zdecydowane wybicie. Broni. Dobrze. Teraz z rogu na 11 metr. Bartosz Salamon. Znowu są przy piłce. Radosław Murawski. Może teraz się wbić w tę przestrzeń na skrzydle. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Uwaga, będą prowadzić! Gol! Tak jest! Wychodzą na prowadzenie!
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał. Cieszy się wyraźnie szkoleniowiec. Ten gol oznacza, że mecz układa się zgodnie z planem.
Doelpunt voor de bezoekers.
Na pewno jednak nie chce, by na tym poprzestali.
Nummer 10, Ladema.
Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. Dobra teraz interwencja. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle, chce to wykorzystać. No, chyba trochę daleko, ale strzela. Teraz może być groźnie. Mikael Ishak. I strata kolejorza.
We nodigen u uit om een bezoek te brengen aan de geheel vernieuwde website van de club.
Afonso Sousa. Mikael Ishak. Przejęcie piłki, koniec akcji. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak.
Obrona przysnęła, a to będzie groźna sytuacja. I teraz tylko dobrze przymierzyć. Blokuje teraz bardzo groźny strzał. Warto się czasem postarać, przycisnąć przeciwnika i w nagrodę zdobyć piłkę. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Dobrze się to zapowiadało, ale obrońca teraz odebrał mu piłkę. Nici z tej akcji. 10 minut do końca tego meczu. Ona tu jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. Cały zespół wierzy w wyrównanie w końcówce. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Afonso Sousa. Niezgodne z przepisami to zagranie. Odgwizdany rzut wolny. Sędzia nie sięgnęła po kartkę, ale w paru słowach dała do zrozumienia, że nie zamierza tolerować takiej gry. Piłka znowu po ich stronie. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Rzuca teraz w szesnastkę, ale jednak bramkarz bez problemu radzi sobie z tą centrą. Salamon. Afonso Sousa. Bartosz Salamon. Tak się powinno stopować ataki rywala.
Ponownie są przy piłce czasu.
Nieładny atak, powinna być za to kartka. No ciekawe, czy pani sędzia się ze mną zgodzi. Jest informacja zza linii bocznej. Spotkanie potrwa dodatkowo 2 minuty. Może teraz, to już jedna z ostatnich szans na wyrównanie. O, to musi wpaść! Rzut rożny, a czasu na wyrównanie mają coraz mniej. Muszą to mądrze rozegrać. Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. Teraz z rogu na 11 metr. Mecz dobiega końca. Ze zwycięstwa i z punktów cieszą się piłkarze Lecha.
To było ważne zwycięstwo, bo wywalczone w pocie czoła na pewno nie przyszło łatwo. Na czymś takim można budować morale zespołu.
Z pewnością zbierze dobre oceny od wielu ekspertów po tym spotkaniu.
Dobra postawa w dzisiejszym meczu, strzelona bramka, która dała zespołowi prowadzenie, a i w innych akcjach udało się sporo krwi napsuć obronie drużyny przeciwnej.